Cześć! Dzisiaj makijaż z piękną paletką Wschody i zachody słońca. Zewnętrzny kącik oka malujemy ceglastym kolorem, na środek nakładamy złoty z brokatem, a wewnętrzny kącik jaśniutkim brokatowym cieniem. Dokładnie to samo na dolnej powiece. Blendujemy kolory razem. Brązowo-ceglasty cień nakładamy wzdłuż linii rzęs i na zewnętrzną część powieki, na powiekę ruchomą i blendujemy. Kreskę wzdłuż linii rzęs robimy sobie dla odmiany śliwkowym cieniem. Całość razem łączymy, blendujemy naszym cieniem Biscotti. Konturowanie. Nieco rozświetlacza również na górną część powieki, bronzer i róż. Brwi rozczesujemy i uzupełniamy cieniem espresso. Na zakończenie oczywiście Lash Intensity, nasze sztuczne rzęsy w płynie.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what
Pstryk i piękna szminka w kolorze fuksji ląduje na moich ustach. Jak Wam się podoba efekt?
I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you.